Sezon szósty dopiero co się zaczął, a już skrywa w sobie naprawdę wiele sekretów, między innymi nowych bossów oraz nowe sekretne lokacje, no i o tym wszystkim w dzisiejszym filmie, także naprawdę polecam oglądać do końca. A jeżeli jesteś nowy na tym kanale, no to fajnie by było, jakbyś zasubskrybował go wraz z dzwoneczkiem, przy okazji również możesz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, no i zachęcam cię również do użycia mojego kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. A ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także na samym początku tego filmu chciałbym wam w sumie przedstawić naprawdę ciekawy sekret odnośnie pewnego N P C-ta, który znajduje się właśnie na zielonych żywopłotach. Także na samym początku musimy sobie w ogóle do niego polecieć. Także od razu on do nas strzela, ja do niego też będę strzelał i po prostu po wyeliminowaniu sobie właśnie go zobaczymy coś naprawdę ciekawego. Tylko na samym początku muszę go wyeliminować. Dobra, także tak jak widzicie, udało mi się to zrobić i tutaj mamy właśnie takiego oto, że tak powiem, odrodzonego pirata. W sumie można by powiedzieć, że jest on troszeczkę zgliczowany, można by powiedzieć, że wręcz egzotyczny i po prostu po wejściu sobie do niego mamy tutaj odkryj pobliskie skrzynie skarbów oraz zlikwiduj wrogiego gracza. Można by powiedzieć, że jest to naprawdę ciekawy sekret, o którym możliwe, że nie wiedzieliście. No i też właśnie znalazłem to nagranie na TikToku i przy okazji, no to właśnie na tym nagraniu ten właśnie ziomek dawał nam właśnie wtedy, że tak powiem, złotego P M a. Także troszeczkę tutaj wszystko nie poszło tak jak chciałem, ale no tak czy siak można by powiedzieć, że wszystko jest tutaj zaliczone i że nie ma tutaj żadnego aż tak fejka, ponieważ no ten pirat przerodził się właśnie w takiego oto pirata. Także drugi sekret według mnie naprawdę ciekawy, a najdokładniej na mapie Fortnite'a znajdują się jajka dinozaurów. No i co ciekawe, no to niektórzy z leakerów odkryli to, że w plikach gry znajdują się właśnie już takie początkowe tekstury właśnie tych dinozaurów, które w Fortnite będą nosiły nazwę raptory. No i finalnie jeszcze nie mamy tego, jak będą one wyglądały, ale tutaj możemy zauważyć, że te jajka już powoli się wykluwają. I właśnie według również leakerów mają po prostu one rosnąć, aż w pewnym momencie po prostu będą z nich raptory, czyli dinozaury. I co ciekawe, no to właśnie mają się one głównie respić w lasach, czyli wydaje mi się tak szczerze, że no po prostu będzie to piszcząca puszcza między innymi, a w sumie druga taka lokacja, gdzie jest naprawdę dużo drzew i wygląda bardziej jak las, no to chyba nie ma, ale głównie zapewne będą one w piszczącej puszczy, tam będzie ich zapewne najwięcej, lecz jakoś losowo na mapie pewnie też będą się pojawiały, bo w sumie czemu by tak nie. Także jak na razie na więcej informacji na temat dinozaurów nie mamy i zapewne zostaną one dodane w następnej aktualizacji lub nawet za dwie aktualizacje. Wiecie, co jest najgorszym źródłem ciekawostek o Fortnite? Wydaje mi się, że TikTok. A bardziej w sumie nie TikTok, tylko ludzie, którzy po prostu na tego TikToka coś wstawiają. Także ostatnio przeglądając sobie TikToka znalazłem takie oto nagranie, w którym widzimy całkiem nową lokację, Z między innymi autem i tak dalej, i tak dalej. I znajduje się ona podobno gdzieś na siorbanych szuwarach. Osobiście no to nie, wydaje mi się, że tak nie jest od razu i tak naprawdę to po tym filmie z TikToka za wiele wywnioskować nie można. Tym bardziej, moi drodzy, że mamy tam jakieś nowe auto i tak dalej i całość wygląda według mnie naprawdę, naprawdę legitnie, czyli po prostu tak jak rzeczywiście byłoby w grze. Lecz czy tak jest? No to po prostu nie. Tak nie jest. Ze względu na to, że po prostu tego nie ma. Także teraz jesteśmy sobie na siorbanych szuwarach. I gdzie taka miejscówka mogłaby się znajdować? Bo absolutnie nie mam pojęcia. Może na przykład w tym domku? Nie, wejdźmy sobie tutaj do środka i tutaj nic nie ma totalnie. Może coś na przykład pod tą podłogą? No nie, na przykład mamy tutaj skrzyneczkę. No i tutaj, no w sumie na siorbanych szuwarach jest naprawdę wiele ciekawych, że tak powiem, miejsc do, do odkrycia i tak dalej, i tak dalej. Lecz miejscówka, którą przed chwilą widzieliście, to po prostu nie istnieje i jej nie ma. Także moi drodzy, przychodzę już do was tutaj z pomocą i w sumie też z pomocą leakerów, czyli osób przeszukujące pliki gry, a najdokładniej zakomunikowali nam oni, że niedługo na mapę Fortnite'a ma zostać dodana całkiem nowa miejscówka i będzie to właśnie Grota Batmana. Także ostatnio Epic Games podejmuje coraz to większą współpracę właśnie z D C i w sumie między innymi z Batmanem. No i generalnie cała ta miejscówka ma się znajdować koło Potnych Piasków i ma to być dokładnie w tym miejscu, w którym teraz widzicie na ekranie. Osobiście wydaje mi się, że jest to całkiem prawdopodobne i zarazem w sumie byłoby naprawdę całkiem spoko. Tym bardziej, że właśnie wtedy mają powrócić, że tak powiem, można powiedzieć przedmioty, które były dostępne kiedyś za czasów Batmana, co w sumie też jest naprawdę całkiem spoko opcją. Możliwe, że również do sklepu powróci sam Batman. Co do również skinów, które ostatnio zostały odkryte, to został odkryty nowy Batman oraz nowa Harley Quinn. O nich już wam raz w filmie mówiłem, ale jeszcze raz wam przypomnę. Także dostępne są komiksy, które możecie sobie kupić na różnych stronach. W większości z nich są po prostu skamerskimi stronami, lecz są też takie, które są po prostu naprawdę legit i rzeczywiście możecie tam kupić nowe te komiksy z Fortnite'a. I jeżeli sobie taki właśnie komiks zamówicie, to przy okazji przyjdzie wam kodzik właśnie na jakąś rzecz. No i głównie będą to właśnie te nowe skiny Harley Quinn, Batmana i tak dalej. I finalnie wydaje mi się, że jest to całkiem spoko. Tym bardziej, no to właśnie jak już zostanie dodana ta cała grota Batmana, to według mnie powinien tam również zostać dodany nowy boss, a najdokładniej sam Batman. No i na przykład po wyeliminowaniu sobie takiego bossa mogliśmy, moglibyśmy dostawać wtedy naprawdę ciekawe przedmioty. Na przykład jakiś mityczny batarang, czy coś właśnie z zaczasów, co było kiedyś dostępne. Według mnie byłoby to naprawdę spoko inicjatywa i zrobiłoby to naprawdę szum w świecie Fortnite'a. Lecz w swoją drogą w komentarzu możecie napisać, co sądzicie na cały ten temat. Mi się wydaje, że byłaby to naprawdę całkiem spoko opcja. A co do bossów, którzy mają się pojawić jeszcze w tym sezonie, no to kilku w sumie jest, lecz jak na razie nie mamy o nich praktycznie żadnych informacji. Tym bardziej w ostatnim filmie pokazywałem wam sekretny save, o którym teraz już zapewne wiecie.
I mamy tam właśnie jakieś oznaki T N T, więc możliwe, że będzie to również boss, który zostanie dodany do Fortnite'a i osobiście byłoby naprawdę spoko, gdyby właśnie na przykład ten wrócił. No i nie mówię od razu, że Epic Games musi dodawać wszystkich starych bossów, typu właśnie na przykład Sky, Midasa i tak dalej, ale sama T N T na, na mapie Fortnite'a byłaby naprawdę spoko w sezonie szóstym. Możecie dać znać w komentarzu, jakich chcielibyście zobaczyć bossów właśnie w tym sezonie i w sumie też, jeżeli macie jakieś ciekawe informacje odnośnie tego sezonu, to też możecie napisać w komentarzu. Także na samym końcu troszeczkę na temat sekretnego skina, który znajduje się w karnecie bojowym sezonu szóstego. Także jeżeli wejdziemy sobie w zakładkę karnetu bojowego, a następnie w ten znak zapytania, to mamy właśnie tutaj wszystkie sekretne nagrody. Tak jak widzimy, mamy tu jakieś znaki zapytania i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy właśnie skina Neymara Juniora. No i jak na razie nie wiadomo jeszcze, jak będzie on wyglądał, no ale pojawi się on wkrótce, tak jak mamy również napisane w opisie. Także są, moi drodzy, filmiki i tak dalej w mediach społecznościowych, w których to gracze po prostu pokazują to, że zdobywają tego skina jakoś przedwcześnie czy coś takiego i nie, nie da się go zdobyć, po prostu pewnie będzie tak jak z skinem Predatora, czyli w pewnym momencie zostaną dodane specjalne wyzwania dla posiadaczy karnetu i po ich ukończeniu otrzymamy właśnie takowego skina. Mamy tutaj jeszcze właśnie jakieś inne, naprawdę ciekawe, sekretne nagrody, no i zapewne dowiemy się, co to będzie, tak myślę, że za kilka tygodni, no bo jak na razie po prostu nie wiadomo. A ja byłem Hexo i dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, to w komentarzu napiszcie boss, a ja przypnę wam serduszko i po prostu byłoby mi naprawdę miło, jak obejrzeliście ten film do końca. Także nie ufajcie ludziom na TikToku, bo sami widzicie, co się z tym dzieje. I co? Widzimy się w następnych filmach, trzymajcie się i cześć!